Modernizacja armii to jest proces, który musi składać się z wielu elementów. To jest proces, który składa się z wielu, wielu etapów, wielu, wielu płaszczyzn i wszystkie one są równie ważne. To znaczy równie ważne są siły uderzeniowe, czyli mówiąc w największym skrócie artyleria, czołgi, rakiety, to wszystko, co uderza przeciwnika. Ale równie ważne jest też na przykład dostarczanie tego, tych rakiet, tego, tej amunicji do tych sił uderzeniowych. Równie ważne jest zapewnienie odpowiedniego rozpoznania celów dla tych środków ogniowych. Równie ważna jest komunikacja. Równie ważne jest zagłuszenie wrogiej komunikacji, czyli przeciwdziałanie na przykład dronom czy, czy, czy jakimś próbom przechwycenia łączności. To wszystko musi mieć miejsce, musi modernizować się w jednym momencie. To znaczy nie możemy odpuszczać zdolności logistycznych, nie możemy odpuszczać zdolności rozpoznawczych, a faworyzować na przykład sił uderzeniowych, dlatego że armia jako całość to jest system. To jest system pewnych możliwości, pewnych zdolności, pewnych kompetencji, które każde razem przyczyniają się do stworzenia tego właśnie systemu, którym są siły zbrojne, dobrze działające siły zbrojne. I teraz, jeżeli widzimy na przykładzie w polskim, u nas w ostatnich latach, ostatnich miesiącach intensywnie rozwija się zdolności ofensywne, kupuje się czy deklaruje się zakupy różnego rodzaju uzbrojenia ofensywnego, takich jak na przykład czołgi, jak wyrzutnie rakiet, jak systemy artyleryjskie. Natomiast zapomina się na przykład o tym, że duża część żołnierzy wciąż wykorzystuje jako środki ochrony osobistej hełmy z W Z sześćdziesiąt siedem, czyli hełmy stalowe pamiętające jeszcze najzimniejszy okres zimnej wojny. Widać również problemy na przykład z wyposażeniem osobistym żołnierzy, takim jak kamizelki kuloodporne, buty, czy nawet, czy nawet, czy nawet rękawiczki taktyczne, które są wykorzystywane przez żołnierzy. To jest oczywiście problem i musimy mieć świadomość tego, że modernizacja armii to nie może być tylko zakupienie czołgu, to musi być cały ten ekosystem, który jest stworzony wokół armii. Problemem oczywiście jest fakt, że na defiladach, na różnego rodzaju zdjęciach, na różnych materiałach promocyjnych kamizelka kuloodporna czy radiostacja nie robi takiego wrażenia na widzach jak na przykład czołg czy zestaw artyleryjski. I problemem jest to, że czy Pewną zasadą jest to, że o modernizacji armii w głównej mierze decydują politycy, którzy potem lubują się pokazywać w blasku fleszy na tle czołgów, wyrzutni, samolotów, natomiast nie pokazują się na tle żołnierzy, czy mało kiedy pokazują się na tle konkretnego żołnierza z konkretnym wyposażeniem osobistym. No i niestety rachunek polityczny spowoduje, że jeżeli mamy do wyboru zakupienie odpowiedniej liczby kamizelek po to, żeby żołnierze byli dobrze chronieni personalnie, a nie kupowali osobiście za swoje pieniądze prywatne kamizelek z jakichś marketów, no to niestety sytuacja wygląda tak, że żołnierze na przykład na granicy polsko-białoruskiej chodzą w swoim wyposażeniu i to nie zawsze jednolitym, nie zawsze najlepszym, ale za to propagandowo możemy pokazać, że armia się rozbudowuje, że jest silna, że czołgów i artylerii nam nie zabraknie.